Minęło czterdzieści lat od tragicznej śmierci K S Popiełuszki. Prawda o jego oprawcach przechodzi pojęcie. dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego rok minęło dokładnie czterdzieści lat od tragicznej śmierci kapelana Solidarność. K S Popiełuszko został zamordowany przez funkcjonariuszy Służba Bezpieczeństwa w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku we Włocławku, a dziś przyglądamy się losom jego skazanych oprawców. Czy sprawiedliwość osiągnęła cel? Co zrobili ci mężczyźni po wyjściu zza krat? Porwanie i morderstwo, finał działalności księdza opozycji. K S Popiełuszko uczestniczył dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego rok w Bydgoszczy w mszy S W. Po czym, razem z kierowcą Waldemarem Chrostowskim, wracał do Warszawy. W okolicach Górska zostali zatrzymani przez milicjantów drogówki, którzy w rzeczywistości stanowili grupę operacyjną S B. Kierowcy udała się ucieczka, księdza brutalnie pobito, związano i wrzucono do bagażnika auta. Ostatecznie, na zaporze na Wiśle we Włocławku, związanego i torturowanego wrzucono do wody. Rozprawa sądowa w Toruń trwała od dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego rok do siódmego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego rok. Trzydziestu kilku funkcjonariuszy S B, w tym kapitan Grzegorz Piotrowski, naczelnik Wydziału Departamentu cztery, por. Leszek Pękala i por. Waldemar Chmielewski, usłyszeli wyroki za porwanie, tortury i zamordowanie księdza. Ich przełożony, pułkownik Adam Pietruszka, został skazany za sprawstwo kierownicze. Redukcję kary, szybkie zwolnienia, co dalej? Choć skazani dostali wysokie wyroki, system ich dotknął w minimalnym stopniu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku za interwencją ówczesnego szefa M S W Czesław Kiszczak zostały zmniejszone kary, Pietruszce z dwudziestu pięciu lat do piętnastu, Pękali z piętnastu do dziesięciu, Chmielewskiemu z czternastu do ośmiu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku kolejna amnestia, Piotrowskiemu zredukowano karę do piętnastu lat. Zwolnienia.
Chmielewski wyszedł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, kilka lat później miał jeszcze pół roku powrotu za kratki. Pękala wyszedł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Piotrowski opuścił więzienie w sierpniu dwa tysiące pierwszego roku po szesnastu latach. Po wyjściu, nowe zawody, zmiany nazwisk, spekulacje. Co robili skazani po wyjściu? Oto przegląd. Waldemar Chmielewski nie żyje, zmarł piątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok. Po wyjściu na wolność przyjął nazwisko żony i zajmował się własną działalnością, sklepem ze sprzętem sportowym oraz firmą budowlaną. Leszek Pękala zmienił nazwisko na Paweł Nowak i przez wiele lat prowadził sprzedaż ogłoszeń do Życie Warszawy. Adam Pietruszka, nie wiadomo czy nadal żyje. Grzegorz Piotrowski, po opuszczeniu więzienia wpisał się w tło medialne, według doniesień, współpracował z tygodnikiem Fakty i Mity i pisał pod pseudonimem, choć redakcja domaga się, by uznać te informacje za niezweryfikowane.